Witam na kanale Czajna kropka p l i zapraszam do recenzji robota odkurzającego Xiaomi Roborock S pięćdziesiąt. Występuje w sklepach pod różnymi nazwami, na przykład Xiaomi Mi Robot dwa, Xiaomi Mi Robot drugiej generacji, Roborock S pięćdziesiąt, Roborock S pięćdziesiąt pięć, Roborock Sweep One. Główną cechą, która odróżnia go od poprzednika, to możliwość sprzątania na mokro oraz udoskonalone czujniki. Ma po prostu więcej sensorów. Xiaomi Roborock S pięćdziesiąt został zakupiony na AliExpress w sklepie M C Tech Store z polskiego magazynu. Tutaj nie było żadnych dodatkowych kosztów celnych. Przyszło to bezpośrednio z polskiego magazynu. Paczka została dostarczona kurierem D P D jakieś trzy dni od złożenia zamówienia. Jeśli chodzi o sklep M C Tech, to należy on do jednego z największych globalnych dystrybutorów firmy M C Mart. Zajmują się sprzedażą takich marek jak Xiaomi, Huawei, Roborock, Amazfit, Ninebot. Swoje sklepy posiadają także na Amazon oraz eBay. Na AliExpress posiadają kilka sklepów. Te takie najbardziej popularne to M C Tech Store oraz Xiaomi M C Store. Sądząc po opiniach kupujących oraz skali, na jaką pracują, obsługują pięć kontynentów, to wydaje mi się, że nie powinno być problemów z reklamacją tego odkurzacza. Ogólnie sklep oferuje trzy lata gwarancji i darmową wysyłkę części zamiennych w razie uszkodzenia. Ja tutaj niestety nie mam doświadczenia w tego typu reklamacjach, ponieważ nigdy nic poważnego mi się nie stało z urządzeniami Xiaomi i nie wiem, na jakiej zasadzie odbywa się taka reklamacja i czy rzeczywiście są jakieś problemy z tą reklamacją. Przejdźmy teraz do zawartości opakowania. Odkurzacz Xiaomi Roborock przychodzi w takim, w takiej kartonowej walizce z rączką. Na samej górze mamy silikonową podstawkę do umocowania stacji ładującej. Jest ona przeciw wilgoci przy ładowaniu. Jeśli będzie podpięta przystawka do mopa, to chodzi o to po prostu, żeby nie dostała się woda do stacji ładującej, żeby ta woda nie przeszła na podłogę. Dalej mamy instrukcję. Tutaj mamy przystawkę do mopa wraz z dwoma ścierkami. Te ścierki można je prać. Więc mamy tak, jedną ścierkę, drugą ścierkę. Ścierki zaczepiane są na zaczep, wystarczy tylko odczepić. Tutaj mamy zaciski do umieszczenia na robocie z jednej Z jednej i z drugiej strony. Natomiast tutaj jest miejsce, w którym powinna być wlana woda. W zestawie z przystawką do mopa, którą przed chwilą prezentowałem, oraz ze ściereczkami, można było także znaleźć filtry wodne do nawadniania ściereczki mopa. Dwa są zamontowane już na module mopa i tutaj dodatkowo cztery dostajemy zapasowe. Filtry wodne znajdziemy pod spodem, pod ściereczką. Znajdują się one na środku przystawki, tej, która służy właśnie do mopowania. Przewód zasilający z europejską wtyczką do ładowania stacji dokującej, do, do podłączenia stacji dokującej. Dalej mamy zapasowy filtr HEPA. Jeden jest tutaj zapasowy, a drugi jest zamontowany. Drugi powinien być zamontowany w odkurzaczu. Przejdźmy dalej. To tylko takie zabezpieczenie kartonowe. Mam nadzieję, że tu w środku nic nie ma. No i dalej mamy stację dokującą. Kabel zasilający jest podłączany w tym miejscu. No i na końcu mamy odkurzacz Roborock S pięćdziesiąt. Dosyć sporo, dosyć sporo waży. Powiedziałbym, że około czterech kilogramów. Jest dosyć ciężki.
W odkurzaczu, w odkurzaczu zamontowana jest już jedna turboszczotka. Natomiast u góry pod pokrywką znajdziemy pojemnik na kurz. Dosyć łatwo się go wyciąga. Tutaj jest drugi filtr HEPA. Tutaj mamy taką dodatkową szczoteczkę do czyszczenia pojemnika. Tak prezentuje się pełen komplet odkurzacza Roborock S pięćdziesiąt. Przezroczysta silikonowa podstawka do mocowania stacji ładującej, za-, ściereczki do mopa, filtry wodne do nawadniania ściereczki, przystawka do mopa, instrukcja, stacja dokująca, kabel zasilający do stacji dokującej, zapasowy filtr HEPA i odkurzacz Roborock S pięćdziesiąt.